Siema widzowie, to jest mój pierwszy dzień taki nagrywek na dworze. Patrzcie, kopnę teraz mojemu psu piłkę. <laughs> Kapeć poleciał. No i co, no sobie pogramy trochę, trochę fajnych ujęć będzie. Czekajcie, bo muszę podnieść bramkę jedną ręką. To chyba nie wyjdzie jedną. Sorki, że taki macie widok, ale jesteście na ziemi. Trochę mokrzy, ale już nie jesteście. Czy moja kamera, bo wy to nie wiem. Dobra, no i patrzcie. Beluń. No jak widzicie, mój pies bardzo lubi też nogę. Będzie właśnie mój przeciwnik. Ej, widzowie, na zachętę. Jeżeli teraz trafię, to zostawiacie subika i lajka. Aj! Nie no, ale proszę, zostawcie za tamte filmy. Belunia, czyli mój pies, miał lekki problem z tym. Ej, dobra, druga próba na tą małą bramkę. Jak teraz trafię, to zostawiacie subika, lajka. No nie! Brałem sobie z klapki z nim. No tak, ja mam sobie klapki. No i muszę. Teraz pytacie się, w jakichś klapkach chodzę. No są różowe. W ogóle to nie są moje, tylko mojej mamy. Ale mam bardzo dłuższą nogę, więc <laughs> pasują idealnie. No prawie. No więc teraz patrz, patrzaj to. I co? Macie zostawić subika i lajka za ten strzał. Czekajcie, bo mój pies. Oła, moje łapy. Patrzcie. O, to. Ej, za linię. Teraz na pewno za linię. Dobra, lecimy. Nie ma jak to mój cel. Po prostu mój cel to jest trafić wszędzie, tylko nie w bramkę challenge. Albo nie challenge, tylko wykonywanie challenge'u. Kurde. Mój Ej, chyba kogoś widziałem. Nie. To karnister. Patrzcie. Jedna. Jakby co, nikt tego nie widział. Tego strzału. Nikt go nie widział, nikt go nie słyszał, nikt go nie pamiętał. Patrzcie. I tym nędznym strzałem zakończymy chyba nasz odcinek. Oraz czekajcie, jeszcze jeden strzał na małą brameczkę. Malutką piłeczką. I kończymy ten odcinek. Dobra. Pa.